My jedziemy ryć, a ty? A ty na śniadanie przyszedłeś, aha. <laughs> Siemandero. Najdłuższy czarny kciuk. Radziu, dłuższy niż Tor Toruń. <laughs> Prezes, chodź do Radzia, zobacz, jak my wyglądamy.
Nie, żebym kucał.
<laughs> Także dzisiaj na zaproszenie Radzia i Darka lecimy miejsca a miejsca. Jak będzie, to będzie fajnie, a jak nie, to zmienimy i tyle. Miłego oglądania. Co wam powiem, to wam powiem. I tak dzisiaj wygląda. Dzisiaj zmroziło. Dzisiaj zmroziło, ale jest zielonka. Jest pan Zielonka. I z pana Zielonki wyjdzie... Co to? Jakieś cesarstwo? Nie wiadomo co to. Doczyszczę, to zobaczę. Niestety, ale nie doczyszczę. Nie ma opcji. Tak zarośnięte. Dobra wróżba czy nie? Wejdziemy my do tych drzwi, za którymi będzie komnata ze skarbami. <laughs> Zamek jest. Teraz tylko znaleźć te drzwi. W lesie już troszkę zeszło. No i ciekawe. Rozczytam, nie rozczytam. Adolfinio? Chyba dycha. Dyszka. Jeny, co to z tymi monetami? Piątak. Piątak Adolfinio. No Jezus, ten zajeździk. No ale cieszy. Jest fenolek. A dzisiaj ty masz ten. Taki ten aurę z nieba. Co trafiliście?
Cztery feningi. Aż takie coś takiego nie widziałem.
Czwóreczka? O kurde, szajdemunce, no pięknie. No to piękny strzał. No to masz naprawdę. Tutaj?
O tutaj o teraz.
Ale pięknie, kurde, muszę ten. Słońce słabo. Ale jest piękne, cztery fenolki, no to super.
Jest ładny, nie?
No. Piękny, piękny, naprawdę piękny strzał. To jest rzadkie, kurde. Gratulation. Dzwonię do ciebie, a ty nie odbierasz.
A bo może masz jakiś biznes, a może będę musiał coś zasiać albo cokolwiek.
Nie działa to Nokia.
Nie, masz ty baterię tam naładowaną, czy nie?
Jakąś głupią robotę wydać. Baterię?
No. O, pokaż.
Adi na to Nokię dzwoni do ciebie, nie?
<laughs> Ja na tą Nokię dzwonię, pokaż ją.
Bo ty nie masz tego numeru, ja mam zastrzeżony.
<laughs> Pokaż.
To są fajne fanty. Ja pitole, no. <laughs>
Jeszcze tapeta, zobacz jaka trzy D.
No jest, faktycznie.
Pływa.
Pływająca.
<laughs>
<laughs> Jaki to jest? Zobacz.
Jeszcze pewnie, jeszcze...
Bateria.
Ma kartę?
Jak to się wyciągało?
O, Waldi ma nóż, to tam się sprawdzi.
No, ono jest spuchnięte, no co.
O, to spuchnęło. Spuchło. Spuchnęło czy spuchło?
A jak to mówi Sławek w swoich filmach, na Kaszubach mówi się <laughs> ma kartę.
<laughs> Ja?
Orange.
O, Orange. null null eins acht null neun fünf sechs drei vier mal die null. Ruf mich an. <laughs> No to ładnie. Ale tutaj na tym grubym, ornym.
Na tym grubym, no. A gdzie ona jest?
A widzisz.
Moje pierwsze karierze. Dwójeczka.
Dwójeczka, ale piękna, no.
Jest. No tak chciałem to trafić, że...
Trzydziesty rocznik, super.
Mm.
<laughs> No to masz. Trz, żółwol, petarda.
Jest.
Fajnie, gratulation. Będzie guzik. Tylko trzeba go będzie rozpakować, a z telefonem w łapie to się nie da. Zobaczymy, co to. Ząg! <laughs> Taki guzik. <laughs> Co? <laughs> Nie da rady, bo środka nie ma, wiesz? <laughs> Dziku dzisiaj za drwala robi. <laughs>
Oka kamienia.
O, jest łupane.
O.
Jest łupane.
Ja.
<laughs> Proszę bardzo. Jest blaszka.
Sztuć.
Sztuciec!
Sztek sztućca.
Oż! Sztek sztućca.
Ja.
A my tu z gospodarzem idziemy do ciebie, żeby gospodarz zobaczył, co ty trafiłeś.
Co tu za odkrycie?
Co tu za odkrycie jest.
Ładnie sobie sterczy. Tutaj, uwaga.
No jest moniaczek, no.
I leci, lecimy na żywo.
No to pokazuj.
O! O!
I co tam?
O panie, silver grosz.
O kurde!
A,
Silver groszek! Pięknie, srebro, tysiąc osiemset pięćdziesiąty rocznik. Ja mówię do pana, że nic na polu nie ma u pana, <laughs> a tu takie srebro, gratulation.
jest.
Super, no to masz strzał dzisiaj, fan dnia, ale piękny. No pięknisia, pięknisia. Teraz widzi pan.
Ja to mogę zobaczyć, chodź.
Jo, weź pan zobacz.
Pewnie.
Piękny, nie? Takie kiedyś monety tu za Prus były.
Też moje pierwsze, no to jest dzisiaj mój dzień normalnie.
O, Prusaki takie robili.
No, osiemset pięćdziesiąt, jo.
Jo. No fajne, fajne, fajna monetka.
No.
A, jest.
<laughs> Ja wiem, że ty potrafisz wszystko wykopać, ale widię od wiertła.
No tak stawiam.
<laughs> Widia od wiertła. No to jest skarb, no.
No. To węglik spiekany wziąłem.
Prawdziwy. No. <laughs> Ty masz widię od wiertła, a ja mam coś zielonego. A ja mam zielone, panie, dwa fenole. Tak? Jo, ale co one takie dziwne? Nie, to tak mi się wydawało. Dwa fenigi, cesarstwo. Ojej. Dwa fenolki, cesarstwo. <laughs> Pięknie. Chociaż tyle dobrego, że wszyscy po fenolu mamy. Ta sama dwójeczka, no, cesarstwo.
To sam. Pierwsza w tym roku.
Pięknie. O, no jo, bo my mamy po pierwszy, nie?
No. Ja.
Ja miałem trz, fenola miałem pięćdziesiąt, ale no, super.
Zielona pierwsza.
Ale jest ładna, zielona, nie?
No.
I się liczy. To zaczynamy rok. Teraz, teraz to się zacznie.
Tak jest. Teraz ja.
Teraz jo! Ty już w ogóle sobie szczęściu chcesz dopomóc.
To jeszcze zamknięta.
No.
Szczęście zamknięte.
Zamknięty obieg.
Tak.
Tylko ty będziesz to miał.
Tak jest.
Ciągle w kółko. Teraz co trafisz, to będziesz, to będziesz na okrętkę miał to, co teraz ci wyjdzie.
Na okrętkę.
Zobaczysz.
Tak, czyli podkowy.
Nie, no ale z fantów ja mówię takich pieniężnych, albo y, medaliowych, albo odznakowych, albo jakich sobie jeszcze wymarzyłeś.
<laughs> ja, ja wiem, wiem. Oby. Odznakowych.
No dobra.
No.
Co?
Zobacz jak płytko.
No to masz też silverka. Ja pierdzielę. O kurde.
To po tej podkowie.
Yeah. Jeden. tysiąc osiemset czterdzieści sześć.
A zobacz.
No widzę.
Ja myślałem, że śmieć, ale kopnę tak.
Ale petarda. No to jest piękny. No to panie, kurde. Ale zobacz, powiedziałem ci przy podkowie. Będziesz teraz miał na okrągło te mennica A, już widać.
Miały być oznaki.
Psz. Będziesz miał srebra.
No, będą.
Srebrny dziku będzie miał srebra. No kurde, żeś teraz pozamiatał razem z Radziem. To jesteście królami wypadu.
No.
Ale no faktycznie, tak płyciutko. Fajnie, nie? Lepiej na tej, tej trawie wychodzi niż na tym polu, kurczę, zamarzniętym. No jest mega. <laughs> Nie, lepiej, kurwa. Chyba lepiej.
Szef to szef.
Chyba lepiej. Widzisz?
O panie.
Albo pieczątka,
No.
To pana pieczątkę trzeba było.
Pieczątka, pieczątka.
albo od drzwi.
Pieczęć.
<laughs> Ale strzał, kurde. Ale piękny. No to jest grubo teraz, nie? Jest pieczęć.
Ładnie.
Ale pięknie. No, słońce trochę zasłania, ale jest, zobacz. Plastelinium i robimy E V pewnie będzie.
E V, no.
Ja trochę pogłaskam.
O panie.
Ale jest piękny strzał, co? <laughs> Co? <laughs> Co?
No, E V.
Jest, mega, nie? Kurde. <laughs> Mamy to, mamy to, mamy to. Srebro, srebro, pieczątka. <laughs> Petarda, kurde. Mega. Fajnie, no to cieszy. A możesz jeszcze panią Woźną pozdrowić.
Tak, panią Woźną pozdrawiam ze szkoły trzydzieści pięć w Gdyni.
<laughs> Pozdrawiamy serdecznie, pani Woźna.
Jak to masz to szarpnąć?
Pindelek mały, szarpnąć jeszcze będę cię szarpał jak...
Patu.
No odważnik, ładny.
Odważnik.
To ładny strzał.
Zagramy.
Czekaj, bo słoneczko. No piękny strzał.
Nawet data powinna być na pieczątce, kiedy był legalizowany. Gdzieś.
Może być coś.
No powinien być.
No ładny, fajny fancior. No co ty teraz, kurde, się chichrasz.
Tu jesteś na górze.
<laughs> Patrz, tutaj, widzisz? Odbiło się, a ona tu wyskoczyła. <laughs> Fajnie, nie?
Pięknie.
Cyk. Jedyneczka, cesarstwo. No i pięknie. <laughs> Ale jakie humory zaraz dopisują, nie? Na początku mu niesmętne, a teraz już kurde każdy uchachany. Fajnie, super. Wygląda na peryla, nie? Widać?
No podejmuj, podejmuj.
Boję się. <laughs> No to jednak dwadzieścia groszy współczesne. <laughs> Czar prys.
Dzida dobro. A jak?
Tak trzeba zakończyć, nie?
Tak jest. Dobry dzień.
Takie dobry dzień. <laughs> Ale jak ty to robisz, jaki dziobak, kurde. Pan dziobak. <laughs> Mistrzu ceremonii, zaczynaj. Czekamy na ciebie.
Że mła?
Nikt nie chciał tobie odebrać przyjemności rozpalenia tego.
Będziesz miał zakaz.
No ale zróbcie to, zróbcie to.
<laughs>
Spali to się.
Poszło. Turbospalarka. Czarnokciukowe kiełbaski.
No to masz też czarne kiełbaski, nie?
No dlatego ja lubię takie właśnie.
No.
O!
Węgiel jest zdrowy.
Jest bardzo zdrowy.
<laughs> Wszyscy uczesani, ładnie. No to kończymy. Jeszcze ognisko, jeszcze sobie posiedzimy, podjemy, a z wami się żegnamy. Także srebrny dziku, srebrny Radziu.
Do dupy.
<laughs> I tyle. A jak wam się podobało, to wiecie. Czarne kciuki, subskrypcje i do następnego. Nara.